Witajcie, z tej strony Lukas Mister i wiem, bardzo długo nie było odcinków żadnych, no ale no, mam nadzieję, że tak już nigdy się nie zdarzy, mam nadzieję, no, nie będę się tłumaczył, no bo, no, nieważne, ale, no, no wybaczcie mi to, proszę. Dobra, i to będzie już ostatni odcinek z Gisha. Ym, I to nie będzie już na karier-, w karierze, tylko tak się nazywa Collection Game. To chyba, no to to. I tu jak widzicie dwadzieścia trzy levele są. No i tutaj po jednej próbie będziemy przechodzić ym, z każdego levela, no bo no, no dużo tych leveli w sumie. No z jednego levela tak minuta może, nie wiem, nie wiem, nie wiem. No dobra, to zaczynamy pierwszy level. Jak się tu sterowało? Aha, okej. <laughs> I jak ja dawno w Gisha nie grałem, kurde. No, tak po minucie chyba. Każdy level. Bałk. Bałk. No, dalej, dalej. No i te levele są tak, żeby sobie tak pograć, pozbierać sobie tam punkty, te monety. Ym, no tak, tak. Ym, ile się zdobędzie punktów. Ten, w tym levelu to z-, akurat zawsze wszystkie zdobywam. No, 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 chwalę się, chwalę. <laughs> Dobra, kolejny, drugi. O, jak ja go nienawidzę. Znaczy no, nie jest najgorszy, ale i tak jest taki. Okej. Mm. <laughs> Może mogłem pogłośnić tę muzykę. Uj, tutaj jeden został. A tam na końcu się go zbierze. No dobra, zebrałem. Kuj. D. A jakby się tu... Hmm. No właśnie, dlatego go nie lubię. O, no. O. Yeah! Okej, trzeci level. Oj. No i, i, i kurde, miałem temat, teraz zapomniałem. Co to był za temat? <laughs> A, y, bo kolejny odcinek to będzie, no w ogóle na moim kanale to będzie tak, kurde, taki To będzie mm, top dzie, top hmm, no top dziesięć i top dwadzieścia y, piosenek i muzyki. Tak, w jednym odcinku piosenki i muzyki, no bo tak nie chce mi się oddzielnie. No i top dziesięć będą muzyki, a top dwadzieścia piosenki. No chyba wiecie, czym się różni piosenka od muzyki. No, <laughs> piosenka to tam śpiewają, a w muzyce nie śpiewają. Nie śpiewają. Nie śpiewają. Mm. Ten level, ten level chyba nie jest taki trudny. Chyba. Kurde ma. No chciałem w prawo, a mi w lewo. A. O. Właśnie dlatego nie lubię niektórych... O, jest. Czwarty. O, tego chyba nie wygrywałem. Nie wiem. Choć, a nie, to nie ten. To nie ten, to nie, to nie. Sorry, sorry. Kurde, ale też jest głupi. <laughs> Głupi. Sru. Okej. No, więcej niż minutę trwają te. Nie, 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 nie. Kurde, co jest? Ej, co jest? Co jest? Czemu mi w lewo spycha? What the hell? Mm. Mm. O Jezu. Ej, wy. Czemu mi... Nie no. Kurde, czekajcie. Kurde, nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Co jest? Ja nic nie robię. A, okej, miałem wyłączony numlock. Jaki? Kurde, czemu miałem wyłączony? Przecież nie wyłączałem. Mm, okej, okej, okej. Hajs się zgadza. Mm, mm, mm. Jak ja pierwszy raz grałem w Gisha, to myślałem, że te, za tą kasę coś można sobie kupić. Na przykład no, jakiś strój do Gisha, można go jakoś ubrać. Albo coś w ogóle, jakąś broń. Myślałem, że to są jakieś bronie najpierw. No ale no niestety. Znaczy no, Gish to taka żywa broń. Żywa broń Polaków.
Okej, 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 okej. Jeszcze jeden pieniążek. Chodź do mnie. Piąty level. A, to ten, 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 ten. No, no półtora minuty, tak, jeden level. O Jezus. Aha, nie, nie mogę. O Jezu. A, nie lubię tego levelu, nienawidzę go. Każdego levela tu nienawidzę. Nie no. Każdy level dla mnie to, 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 no nie wiem co. No ale Gish to jest w ogóle taka, taka trudna gra. W niektórych momentach. Ich levele też niektóre są całe trudne. I wnerwiające. O, przez całą serię się tak wnerwiałem. No ci, co nie oglądali Gisha, no to nie wiedzą, o co chodzi. <laughs> No. A, mam takiego y, jednego mojego widza, znaczy no bardziej kolegę niż widza, bo moje, y, chodzimy razem do klasy. Kurde. I powiedział, że on bardzo lubi Gisha, no ale się trochę zmartwił, jak powiedziałem mu, że to będzie ostatni odcinek. Także nie wiem jak wy, ale no mi też jest trochę szkoda Gisha. Ym, no ale no niestety, no musi być jakaś, mu, mu, musi się gra y, skończyć. No. Inaczej, no co, cały czas by się grało, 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 bez przerwy się grało. Rok się gra, albo dwa lata i jeszcze się nie przejdzie. <laughs> Nie no. No. Kaska, kaska. Znaczy nie kaska, punkt. Kurde, no i no i no. Mm, dzium. No, a teraz mi w lewo nie chce. Dobra. Wow. No. Z tym levelem jakoś kiedyś miałem ogromne, ogromniaste problemy. A teraz, teraz nie. Nie wiem czemu. Ło! A, bo od rogu się ten zranił. Mój gis. Mój gil. No on, on zawsze dla mnie był gilem. Nadal jest. Taki gil. Znaczy no, nie gil, glut. O. Kurde. Ty, człowiek... Nie człowieku. Ty glucie, zaraz zginiesz.
<laughs> Cicho. Mucha. Malutka, ale wnerwiająca. Nie wiem co. Hmm. A, muszę w końcu World of Goo, World of U, World, World, World of Goo nagrać. Yy, ważne. No, no, ale teraz tak myślę, że no bo teraz będzie World of Goo y, jesień, a ja nienawidzę jesieni, no ale zima, o zima jest najgorsza, nie wiem, czy ją przejdę. Mm, o teraz tak y, poza odcinkami tak ten, y, stworzyłem sobie nowy świat mój. Mm, aha, y, bo mi się, nie, nie wiem jakim cudem, ale po miesiącu, nie, nie po miesiącu, po tym, po, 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 nie wiem, nie wiem, nie wiem, kiedy ja go nagrywałem. Y, World of Goo no, no dawno nagrywałem, no ale tam chyba dwa tygodnie po tym, yy, po, po, nie, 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 pieniążek. Nie, nie chcę od nowa. No, no i mi się przy, wszystkie dwa, dwa moje światy skasowały. Ten, co aktualnie nagrywałem, no i ten mój taki, no, pozaodcinkowy, o, tak go nazwę. No, nie wiem czemu, nie wiem, nie wiem, co się stało w ogóle, no ale tak włączam, no koledzy do mnie przy-, przyszli, o, lawa, włącza, włącza, kujdę, kujdę, no. Włączam, yy, no i patrzę, gdzie moje dwa światy? Nie ma ich. I takie facepalm taki. No, no ale co, stworzyliśmy nowy świat. Ym, no i chyba będę nagrywał na tym świecie, co koledzy stworzyli, no bo są... No, przeszliśmy dopiero pierwszy świat w jeden dzień. <laughs> No, pierwszy świat jest łatwy. Ym, no i co? O, grzybki. Ym, no i... Aha, nie mogę. No i, no i, no i się zgubiłem. W sumie, znaczy nie, nie wiem, co mam powiedzieć teraz. Przepraszam. Ym, no i chyba będę kontynuował na tym świecie, co stworzyliśmy, tak jak... Tak. Okej, yy, dobra, przejdźmy do rzeczy. No, dawno nie było odcinka. Przejdźmy do rzeczy, dawno nie było odcinka.
No. Teraz jestem taki skupiony nad tym, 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 tym. Jak to było jakoś trzeba, nie, nie wiem, które te kamienie, ale o, te, no właśnie trzeba tak było pociągnąć. Oj, czterdzieści sekund. Oj. O, dawaj kasę. No nie mogę. Nie, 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 nie. Jaki hardcore. Oj, ty pipo. Pum. Pum. No i dupa. Przegram. Ale minka się ściedziła. Yy, kolejny level. Okej. Drż. Yy, Okej, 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 okej. Z tym levelem to chyba nie miałem żadnych trudności. Chyba go nawet wygrałem. Chyba go nawet wygrałem. Mhm. No. Rambo już mówił, znaczy już chciał nagrywać, yy, wszystko chciał nagrywać, bo no, powiedział, że dawno nie, nie nagrywałem, no, bo dawno nie nagrywałem, no, to w sumie, no. No ale już, już nagrałem. Znaczy jeszcze nie nagrałem, jeszcze nagrywam, ale ym, no. Nie, a nie. Myślałem, że to sekunda jedna jeszcze. A to minuta. Pierony jaśnista, ciaśnista. O. Pierona. Pierona. No i no, no, jak już mówiłem, następny odcinek to top dwadzieścia i dziesięć w jednym odcinku. Ym, no i po tym top będzie już World of, World of You. Tak myślę. Tak myślę. Chyba. Chyba, chyba, chyba. A teraz jedenasty level. Level, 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 level. O, mi się przypomniała teraz taka nowa, głupia piosenka. Nie wiem, czy ją znacie, ale nazywa się The Fox. Ylvis The Fox, jakoś tak. I no, po prostu jak pokazałem to mojemu bratu, mojemu, mojemu no, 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 no to takie, tak się zdziwił. No, no, mm, muzyka fajna, ale pff, bez przesady, piosenka, co, to, co oni śpiewają. E, dam, dam y, ten yy, linka w odcinku, żebyście mogli zobaczyć, o co mi chodzi. No i znowu przegram chyba. A mnie to tam obchodzi akurat. Ma, by, ma być have fun. Waha! Mm. A, ta piosenka mnie załamała. Fuch, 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 forever. My, uj, pieronie,